Witam Was serdecznie, moi drodzy, tym razem rozkmina na ławeczce. Ciepło, aktualnie trzydzieści stopni w cieniu. Mówiłem, że jak uderzy z tą pogodą ciepłą, to, to się nie pozbieram w tej piekarni i tak jest. Wczoraj byłem na nocce, było tak gorąco, moi drodzy widzowie, że lodówka nie wytrzymała. I w lodówce miałem dwanaście stopni. I straszny, strasz, straszne, straszne zamieszanie w robocie, żeby tą lodówkę przenieść do innej lodówki, której nie ma. No tak to jest, jak się nie konserwuje urządzeń. Mniejsza z tym. Moi drodzy, dzisiaj taka opowieść z mojego dzieciństwa. Powiem Wam, jak przeprowadziłem się z Sikorowa, z małej wsi, yy, oddalonej siedem kilometrów od Inowrocławia, w której moja mama z babcią prowadziły małe gospodarstwo. Yy, jest odcinek, który Wam serdecznie polecam na moim kanale. W piętnaście minut straciliśmy wszystko. Podepnę go pod koniec tego odcinka. Zapraszam, obejrzyjcie sobie. Opowiada, jak wichura zniszczyła nam gospodarstwo, które nie nadawało się do odbudowy, były, było kompletnie zniszczone, ale nie będę się powtarzał, będę kontynuował tą opowieść moją, jak przeprowadziłem się do Inowrocławia. Wyobraźcie sobie, że miesiąc mieszkaliśmy bez prądu, bez dachu praktycznie. Dach był zerwany, mury były popękane tak, że nie szło tego odbudować. Może w dzisiejszych czasach by się dało. Kiedyś były czasy, że nie było jakichś zbiórek, nie było tak telewizji, zainteresowania. Teraz to oczywiście są zbiórki, zainteresowanie jest. No i dobrze, trzeba sobie pomagać. W ilości siła, ludzie powinni sobie pomagać, robić zbiórki na ludzi potrzebujących. Słuchajcie, no i po miesiącu czasu moja mama była samotną matką, dostała mieszkanie w Inowrocławiu z P G K M-u tak zwanego. Dostała mieszkanie jednopokojowe z kuchnią, bez łazienki, bez ubikacji, bez ciepłej wody. No takie spartańskie warunki, można by było powiedzieć. Ja wtedy miałem sześć lat, prawie siedem, bo to był osiemdziesiąty dziewiąty rok. Moi drodzy widzowie, tak będę powtarzał do was. Tak mi te drodzy widzowie utkwiło. Weszło mi w krew, o tak powiem. No i słuchajcie dalej. No i moja mama dostała to mieszkanie na ulicy Kasprowicza dziesięć, yy, mieszkania sześć w Inowrocławiu. Kamienicę tam pokazywałem wam też na jednych z moich, z moim, z moich odcinków. Masakra. Pojechałem tam pierwszy raz. Wchodzę na klatkę. Tragedia. Takie typowe slumsy. No masakra. Nigdy się nie spotkałem z takim, z takim czymś. Jako dziec-, dzieciak byłem przerażony. Wchodzę na półpiętro. Wita mnie masa dzieciaków, bo sąsiadów miałem rodzinę wielodzietną. Tam było ich jedenaścioro dzieciaków.
Małżeństwo, z jedenaścioro dzieci mieli. Matko Bosko, co tam się działo, nie? Ja byłem w szoku. Wchodzę do góry, schody takie kręte. Wchodzę do góry, patrzę, drzwi jak od szopy. Ja jako dzieciak to miałem ładniejsze drzwi, jak kury zamykałem, naprawdę, masakra. Jeszcze na kłódkę zamknięte. Mówię, Boże kochany, moja mama przerażona. Ale oczywiście rodzina, babcia nas wspierali, mówili, że ma się nie martwić. Moja mama na imię Krysia. Krysia, nie martw się, pamiętam, pomożemy ci. No i otworzyła te drzwi. Ja myślałem, że będzie jakieś większe, a to było mieszkanie wielkości, powiem wam, mojego pokoju. Wielkości moje, mojego pokoju, które miałem w domu w Sikorowie. Moja siostra miała pokój duży, ja miałem duży pokój, moja mama miała pokój i moja babcia miała osobne wejście, czyli tak jakby w jednym domu, ale dwa osobne mieszkania były. Naprawdę miałem dużo przestrzeni jako dzieciak na wsi. Biegałem sobie z psami, z kurami, z kotami, z Marcinem i Zolą, z sąsiadami moich, których was serdecznie pozdrawiam. Marcina S. i Ole, nie wiem czy jeszcze S, czy nie, bo pewnie już jest po ślubie. Pozdrawiam was serdecznie, moi, moje pierwsze, pierwsze kontakty z dzieciakami, nie? Z sąsiadami. No i wyprowadziliśmy się, no przenieśliśmy się. Mój kuzyn Zbyszek przewiózł nas, przewiózł nas żukiem. Moi drodzy, wszystkie nasze klamoty, w większości nie mogliśmy wziąć. Moja babcia z dziadkiem przenieśli się do innego domu, kilometr dalej w tej samej miejscowości. No i szok taki, nie? Szok. Mieszkaliśmy na tym małym pokoiku ile? dziesięć lat? Siostr, żeby rozłożyć, powiem tak, mieliśmy półkotapczan, taki starodawny półkotapczan, jak kojarzycie, taki składany, otwierany, dwie półki. Teraz znajdę fotkę, to wam w tym momencie wrzucę, bo nie każdy może wie, jak wygląda taki półkotapczan. Żeby rozłożyć ten półkotapczan, to musieliśmy fotel wsunąć yy, i to się rozkładało. Normalnie masakra. A ja miałem taki kącik z taką szafką, z lampką i tam wchodziłem się, chowałem i czy, czytałem Tygrysy. Takie książeczki wojenne. Yy, oczywiście tutaj było akwarium z chomikiem. Zawsze hodowałem jakieś zwierzaki, chomiki, myszki, rybki. No i, no i co, no i żyliśmy, żyliśmy biednie, ale tak można powiedzieć, że byliśmy szczęśliwi. Pamiętam pierwszą kolację, moja mama zrobiła, zagrzała parówki na nowej kuchni. Nie mieliśmy jeszcze stołu, bo był zamówiony, czekaliśmy na niego. Jedliśmy te parówki, kurczę, na taborecie. No i byliśmy szczęśliwi, nie? No. Pamiętam, pamiętam to jak dziś. No i pierwsze kontakty z moimi rówieśnikami. Oczywiście byłem wyzywany od wieśniaków na początku, nie? Nie dawałem się, wdawałem się często w bójki, bo byłem takim zadziornym dzieckiem. Moja mama zawsze miała problemy z tym, bo ja strasznie choleryczny, nerwowy, nie dawałem, nawet większym się nie dawałem, nie? I, i Bardzo często oczywiście kończyło się, że dostawałem bęcki, nie? Normalne, ale z roku na rok zacząłem się przyjaźnić z moimi sąsiadami. Na początku musieliśmy się dotrzeć, później stanowiliśmy niezłą paczkę. Pode mną mieszkała rodzinka, jak już mówiłem, bardzo dużo dzieciaków. Trzymałem się z Adamem, z Adasiem, jak, go, jak na niego wołaliśmy, nie? Normalnie szok. Pamiętam, mieliśmy wrotki z Adasiem i y, każdy założył jedną wrotkę, jeździliśmy, była taka bida, nie? No. O, sobie przypomnę, to aż łza wokół się kręci, nie? No, no i przeprowadziłem się tam i był szok dla mnie, szok. Nie mogłem w tej ciasnocie się ogarnąć. Nie mogłem się w tej ciasnej chacie ogarnąć. Moja mama zaczęła pracę w biurze, w pewnej firmie, a my siedzieliśmy sami w chałupie. Siostra się mną opiekowała, bo siostra jest starsza ode mnie o sześć lat. Pozdrawiam moją siostrę Renatę. No jakoś, jakoś to dzieciństwo było fajne. Fajne, biedne. Byliśmy biedni naprawdę. Wszyscy byli jednakowi. No była bida, ale nie chodziliśmy głodni. Mama zawsze o to dbała, żebyśmy chodzili czysto ubrani, najedzeni. No i żeby, żeby jakiś cukierek zawsze w tej salaterce był, tak zwany szklok. Tak na nie mówiliśmy, ale takie czasy były, takie czasy były. Plac, placów zabaw nie było tak za bardzo. Bawiliśmy się na P K S-ach. <laughs> Pamiętam te, te place zabaw, które były dwa w Inowrocławiu, tak zwane ogródki jordanowskie. Teraz pewnie by było to zakazane. Stała taka wielka rakieta z drutów, normalnie bez zabezpieczenia. Wchodziłeś na wysokość, nie wiem, może prawie pierwszego piętra i zjeżdżałeś po takiej blaszce, nie? No. Masakryczne czasy, masakryczne czasy. Też wzięliśmy psa ze sobą, takiego wiejskiego psa. Puszek miał na imię, tak samo jak ten drugi mój pies, o którym wam opowiadałem, któremu uratowałem życie. Też zapraszam na, na odcinki. Jeżeli chcesz być bieżąco w, w odcinkach i w temacie, o czym mówię, zapraszam cię. czterysta odcinków prawie jest do obejrzenia, naprawdę warto. Są też takie podcasty, że w piekarni opowiadam różne rzeczy, tak jak ten, że nie musisz, nie musisz mnie oglądać, włącz sobie na słuchawkach w samochodzie. Zapraszam do oglądania, słuchania, subskrybuj, zostaw łapkę w górę i ślad po sobie w postaci komentarza, koniecznie. I tak nawiązuję do tych czasów. Nawiązuję do tych czasów, bo miałem sen. Sen miałem, czasami mam takie sny, moi drodzy, poryte, a to mam takie sny wtedy, gdy jestem zmęczony na maksa. Wróciłem styrany po nocce i kurczę, zasnąłem bardzo szybko i, i takie sny miałem, że wróciłem do tych reali. Ten, czułem ten zapach, czułem, Yy, no wszystko naokoło. Mama coś tam gotowała w kuchni, mieliśmy małą kuchnię. Yy, no, no żyło się skromnie, no kurczę, powtórzę to setny raz. Byliśmy szczęśliwi, naprawdę. Dzieciaki były takie inne. Broiło się, skakało się po dachach. Mama czasami miała ze mną problemy. Chodziła na zebrania, to mówi, że wychodziła purpurowa z tych zebrań, bo ja zawsze w szkole miałem swoje zdanie. Do nauczyciela też miałem swoje zdanie, bo nauczyciele byli paskudni. No, niektórzy byli tacy, że nie powinni w ogóle mieć styczności z dziećmi. Jeżeli byłeś słaby z innego przedmiotu, to nikt cię nie wspierał tak jak teraz. Byłeś słaby do końca. Ja byłem dobry w pisaniu opowiadań. Ja byłem, no, no mistrz w pisaniu opowiadań. Zawsze jak pani z polskiego czytała opowiadanie, to czytała moje opowiadanie. I zawsze byłem podejrzewany, że to by mi siostra pisała te opowiadania, bo jak już z matematyki jestem cienki, z innych przedmiotów tam trójkowy, no to już przecież nie mogę piątki dostać z języka polskiego z, opowiada- z opowiadań. Ja jak się bujnąłem w opowiadaniu, to na cztery strony pisałem opowiadanie, nie? Że pani z języka polskiego do mnie mówiła: o, JaReK, ty to masz tą wyobraźnię. Mówię, to nie jest wyobraźnia, to jest prawda, proszę pani. To jest prawda, wszystko co piszę, to jest prawda. I zawsze się buntowałem. I zawsze mówiłem, dlaczego mi pani nie pomoże? Jak z matematyki jestem, jestem głąbem, to, to już z innego przedmiotu nie mogę być, nie mogę być lepszy. <clears throat> I za takie gadki oczywiście dyskusje z nauczycielami to wzywali matkę do szkoły, nie? Że jestem niegrzeczny, opryskliwy, a wcale tak nie było. Po prostu walczyłem o swoje, moi drodzy. Walczyłem o, o swoje zdanie zawsze. I zawsze moja mama miała z tym problemy, zawsze miałem niewyparzoną buzię. Zawsze byłem grzeczny, ale nauczyciele w tamtych czasach nie lubili. Nie lubili, jak się tak do nich człowiek odzywał, nie? Ja już opowiadałem o nauczycielach. Pamiętam nauczyciele z podstawówki. Pani od chemii. Ona wchodziła na lekcję tak jak, kurczę, jakiś wariat. Kluczami nas rzucała. Boże, nie wspomnę nauczyciela świętej pamięci, nazwisko na S, nie będę, tyrana, uczył matematyki, bił nas książkami po głowie. No masakra to była jakaś. W dzisiejszych czasach to połowa tych nauczycieli by od, odsiadywała wyroki, nie? <laughs> Ale były takie czasy. Nauczyciel od matematyki wchodził, to ręce mi się pociły, nie? Ze strachu, naprawdę. I człowiek, człowiek się uczył tej tabliczki mnożenia i teraz mi się przydała w piekarni tabliczka mnożenia, nie? <laughs> O mój Boże, to były czasy. To były czasy, już to, to już nie wróci, moi drodzy, nie wróci. Zaadaptowałem się, przyzwyczaiłem się żyć na tym jednym pokoiku, naprawdę. Dopiero po dziesięciu latach dostaliśmy większe mieszkanie. Jakoś się żyło. Nie mieliśmy ubikacji, nie mieliśmy łazienki. Człowiek się w misce mył. Do ubikacji się schodziło takiej wspólnej latryny, takie no kibelki były. Tam zapach był tragiczny.
<coughs> Ale takie były czasy, no bida, bida była, no. Bida była. Nie była bida z nędzą, bo jak już powiem, byłem, chodziłem czysto ubrany, ciuchy miałem z lumpeksu, nieważne, ale były czyste i naprawdę człowiek zawsze doceniał to, co ma. Pamiętam, jak wujek Andrzej mojej świętej pamięci przywiózł mi aparat. Aparat fotograficzny. Boże kochany. Jak ja się cieszyłem. Człowiek zbierał na tą kliszę. Napstrykał tych zdjęć. Dałeś je do, wywoły-, do wywołania te zdjęcia, tą kliszę. I szedłeś, a tam niestety klisza naświetlona i trzy jakieś zdjęcia wyszły. Boże kochany, a teraz technologia, pyk, telefonem robisz takie zdjęcia, że, że masakra. Fajne czasy, fajne czasy, moi drodzy. Zapraszam Was na kolejne rozkminy przy bagiecie w piekarni, bo na pewno będą. Tak przeplatam, moi drodzy widzowie. Teraz mam trzy dni wolnego, więc odpoczywam. We wtorek idę do pracy, w środę mam wolne znowu i potem będę ciągnął bodajże po sześć dni w tygodniu, bo kolega jedzie na trzy tygodnie urlopu lub pięć dni w tygodniu będę pracował i się... No i trzeba, trzeba sobie pomagać, nie? Jak on jest na urlopie, to jak ja jestem na urlopie, to on za mnie pracuje. No niestety tak, takie jest życie. Trzeba pracować, żeby coś mieć. Ja lubię pracować w piekarni, chociaż czasami, <laughs> czasami mi się, powiem wam szczerze, nie chce. Szczególnie jak teraz te upały. Zobaczycie rozkminę przy bagiecie. Do, tą kamerą, co teraz kręcę, to jest Sony Z V jeden, moi drodzy. I ona wytrzymuje te upały. Wytrzymuje te czterdzieści parę stopni, bo tyle jest na piekarni, jak jest hardkorowa temperatura. Przy, przy wypieku chleba, jak, jak piec jest włączony, to jest około czterdziestu. GoPro niestety się wyłączała, nie? I najczęściej nie mogłem nagrywać. Ta to wytrzymuje. Zobaczymy. Będzie miała pierwszy mój test, bo jak zaczynałem rok temu, to nagrywałem kamerką GoPro. Moi drodzy, piszcie w komentarzach jakieś tematy na rozkminę przy bagiecie. Dzisiaj takie sentymentalny odcinek nakręciłem. Dla Was wspomnienia mnie uderzyły. Tak mam najczęściej, jak mi się coś śni i tak mi się to przypomni. Poczuję ten, ten zapach i dotknę tego znowu w snach, nie? Czasami tak mam. Czasami tak mam. O, słyszeliście tą wiadomość. Wczoraj włączam sobie C N N, bo oglądam różne wiadomości. Tak włączyłem sobie C N N, a tam y, pokazują, że koleś dzwoni, dzwoni na policję, bo spodek latający mu się <laughs> rozbił w ogródku i obcy, i obcy wyszli ze z tego spodka. Jest przerażony. Policja przyjechała, niby coś tam nagrała, niby nie. Ludzie widzieli, jak tam leci ten statek i on się rozbił i ponoć ufolutki z tego statka wylazły. Czy tam wyszły, jak zwał, tak zwał. <coughs> Przepraszam. Łyk wody.
Dziwne rzeczy dzieją się na tym świecie teraz. Spotkania trzeciego stopnia, czy jak zwał, tak zwał. No, ufolutki latają już, moi drodzy, po ziemi. Czyli ludzie z innej planety lądują. Nie wiadomo, co to jest. Gościu w szoku, tak przerażony. Pani, która odebrała telefon, to myślała, że to jest żart. A tam dzieciak, dzieciak czy chłopak młody mówi: przysięgam na Boga, mówię prawdę, to nie jest żart. Jakaś wielka kreatura, tam powiedział, postać wielka, z wielkimi oczami, chodzi mi po ogrodzie. Tego słucham, mówię, to jest fake czy nie? No i sprawdzam, no to jest fakt. A czy on mówił prawdę, to nie wiadomo, bo policjanci przyjechali, coś tam z tych kamer nagrali, a że było tak ciemno, moi drodzy, to nie było nic widać. Ja pierdzielę, co to, co to się stanęło? Dobrze. Życzę wam wszystkiego dobrego. Przede wszystkim, moi drodzy, zdrowia. Czekajcie na kolejne odcinki. Subskrybujcie. Dawajcie łapki w górę. Tą historię miałem opowiadać przy bagiecie, ale opowiadam ją na ławeczce i myślę, też nie jest źle. Ale wiem, że wolicie te odcinki z piekarni. Może jakiś przepis wam pokażę na jakieś bułki słodkie. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Trzymajcie się, moi drodzy. Bądźcie szczęśliwi i życzę wam, żebyście byli zdrowi, bo zdrowie jest najważniejsze. Trzymajcie się, cześć!